Hejka kochani, witam Was na moim kanale, a dzisiaj mam urodziny. E, właściwie może nawet nie do końca dzisiaj, ale dzisiaj wyprawiam moje urodzinki. Robię taką e, imprezę, ale rodzinną, nie dla znajomych. E, ze znajomymi pewnie się umówię gdzieś na mieście, także dzisiaj robię taką rodzinną imprezę. Jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to zostawcie kciuki w górę i to koniecznie. Im więcej kciuków, tym lepiej, wiadomo. E, również możecie coś mi napisać w komentarzu, będzie mi strasznie miło. Na przykład propozycje na kolejne odcinki, bo jak wiecie, staram się je na bieżąco realizować. I co, nie przedłużam, tylko zapraszam Was do oglądania. Kochani, ja jestem totalnie podjarana, ja uwielbiam obchodzić urodziny, zresztą chyba każdy uwielbia to robić, e, także zaraz Wam pokażę, jaką na dzisiaj wybrałam stylizację. E, w kuchni właściwie wszystko mam już przygotowane, e, bo dzisiaj naprawdę wcześnie rano wstałam, żeby to wszystko zdążyć zrobić. Słuchajcie, wstałam chyba o szóstej dwadzieścia, o szóstej trzydzieści jakoś tak i od rana praktycznie już przyrządzałam ciasta. Wiecie, że ja lubię takie rzeczy robić, więc zaraz Wam je pokażę. Tak się prezentuje moja stylizacja, zaraz zobaczycie ją całą. Wiecie co? Powiem Wam, że ja zamówiłam ogólnie dwie sukienki. Serio, zamówiłam dwie sukienki. Zamawiałam je w poniedziałek, dzisiaj jest sobota i nadal do mnie nie, do, nie przyszły, nie dotarły. No niestety, strasznie mi się podobały, zamówiłam, tak jak Wam mówię, dwie, jedną taką liliową, drugą czerwoną, z myślą o tym, że założę ją dzisiaj, ale ponieważ paczki nie doszły, bo niby był problem na magazynie czy coś, no to założyłam po prostu jedną z moich starszych już sukienek, ale powiem Wam, że ja chyba ją miałam na sobie raz, nie założyłam jej nigdy więcej, a teraz tak jak patrzę, jest po prostu genialna i idealnie nada się na urodzinki. Ta, zobaczcie, jaką Michał mi zrobił niespodziankę. Rany, to jest po prostu totalnie super. Mi się tak mega podoba. Jeny, to jest takie słodkie. Słuchajcie, ja zdążyłam wyjść na chwilę z Lacey na spacer, wracam, a tu po prostu wszystko przygotowane. Są, słuchajcie, balony i nie tylko balony, jest ten gigantyczny napis. On jest super, ja uwielbiam takie rzeczy. Jest czaderski, więc mogę chyba uznać, że właściwie przygotowania mamy już całkiem zakończone i możemy zaczynać imprezę.
To jest ta beza, którą Wam pokazywałam. Zobaczcie, ja ją ozdobiłam truskaweczkami. Co prawda bezy kupiłam gotowe, bo już nie miałam czasu, żeby jeszcze je robić, ale cały krem, wszystko, słuchajcie, robiłam sama, łącznie z tą bitą śmietaną, także myślę, że ostatecznie wyszło super i wygląda przepięknie. A ja bezy lubię, więc na pewno zjem, pewnie nie jeden kawałek. Kochani, słuchajcie, na tym nie koniec niespodzianek. Tak jak mówiłam, ta chyba jest rzeczywiście największa, ale to nie wszystko, bo słuchajcie, oprócz tych balonów, które tu mam zawieszone, to jeszcze mam, słuchajcie, na drugiej lampie zawieszone balony. Ja uwielbiam takie dekoracje, są superowe. To jeszcze, słuchajcie, mam parę takich balonów, zobaczcie, uuu, takich totalnie, no tak wiecie, porozrzucanych gdzieś po mieszkaniu, także to jest naprawdę super. Lacey w ogóle się zdziwiła co do tych balonów, pierwszy raz w życiu widziała balona i spodobała jej się ta gra. Może Wam pokażę, jak mi się uda to nagrać, jak ona, słuchajcie, szaleje za tymi balonami. To jest totalnie świetne, ale wiecie co Michał jeszcze kupił? Nie uwierzycie. Ja Wam po prostu to muszę pokazać, słuchajcie, gdzieś tu jest, o! Widzę, że jest. Patrzcie! Patrzcie na to, co on kupił. Czapeczki, zobaczcie, czapeczki na urodziny. Także to jest fajne, tylko ja nie wiem, czy ja dam radę założyć tą czapeczkę, słuchajcie. Uwaga, ups. O, o, chyba pęka. Pęknie? Upsa. A, pękła! No niestety, słuchajcie, nie dam rady założyć tej czapeczki, ale wyglądałaby naprawdę fajnie. Zobaczcie na to. Chociaż w sumie może nie, może jednak nie. Może nawet lepiej, że słuchajcie, nie trzyma się na głowie. E, ale tak jak mówię, dekoracja totalnie mi się podoba. Ja bardzo lubię takie rzeczy. Teraz tylko czekam na gości. E, pokazałam Wam już ciasta, które zrobiłam, e, więc mam nadzieję, że będą wszystkim smakować i mam nadzieję, że się wszyscy będą dobrze bawić. E, także co? E, na pewno w kolejnym odcinku dam Wam znać, co dostałam na urodzinki, także jak jesteście ciekawi, to koniecznie bądźcie na bieżąco i czekajcie na następny odcinek, e, bo parę rzeczy sobie zamówiłam, więc część wiem, co dostanę, ale niektóre to będą niespodzianki.
Tu są jeszcze kwiatki, które dostałam. Zobaczcie, jakie śliczne. Jeny, ja tak lubię mieć zawsze kwiaty w domu. Także naprawdę super. Pięknie się prezentują w ogóle. Zobaczcie, jakie zgrane. Wszystkie różowe dostałam. Nie wiem, czy to była jakaś zmowa, <laughs> ale są same różowe kwiatki. Mi to nie przeszkadza, bo ja różowy lubię i będzie pięknie tak świeżo wyglądał w mieszkaniu.
Jesteśmy teraz w kuchni, tutaj już panuje totalny Armagedon, serio, co tu się nie działo, po prostu wszystko. Ja bardzo lubię truskaweczki, pokazałam Wam, że ozdobiłam nimi właśnie te bezy, zrobiłam właściwie dwa takie ciasta, ciasta, takie, no takie desery bezowe, nie wiem już jak to nazwać. I truskawki, słuchajcie, są do tego super, mi tu w ogóle ich jeszcze dużo zostało. Zobaczcie, ja je sobie przełożyłam w ogóle w miskę, to jest jedna miska, jeszcze mam taką drugą, także truskawek zostało mnóstwo, ale one są takie pyszne, są po prostu przepyszne. Chyba zjem jedną jeszcze, wiecie co? Mm. O Boże, pycha! Mm. Ja bardzo lubię takie mm, owoce sezonowe, e, dlatego robiłam jeszcze jedno ciasto, e, takie właściwie e, na bazie pomarańczy, taka napoleonka z ciastem francuskim, jest pyszne, polecam bardzo. Naprawdę bardzo dobre wyszło. E, także było u mnie naprawdę sporo owoców przy tych ciastach. Tak jak ja też lubię czekoladę, tak mało czekolady użyłam na, na te moje urodziny. E, nawet tort, słuchajcie, miałam malinowy. O taki prosiłam, więc taki torcik był malinowy, e, przepyszny, także e, mimo tych słodkości było dużo miejsca na owoce. Także wiecie, było tak pół na pół. I słodko, i zdrowo. No, Lacey! Lacey, chodź tu.
Chodź.
Patrz, no, balon!
Lacey.
Lacey, hopa! Tak, masz balona, juhu! Dobrze! No, masz. Patrz, Lacey, wow, super! Hopa! Tak, dobrze, Lejsolu! No, <laughs> gramy. Dawaj. Woohoo! Woohoo, no! Lejsol! Gramy w balona, no, twój! No, masz! Masz, no, Lacey, łap go, łap go! No twój balon, super! Masz balonika, jej! Dobrze nam idzie, no! Wow. Dobra, dobra, dobra! O, nie, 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 stój, stój, stój! No, hopa! Gramy! Dobrze!
Na razie to by było na tyle. To jest odcinek z takich moich urodzin. Em, wiadomo, no nie nagrywałam, słuchajcie, podczas tej imprezy urodzinowej, e, no bo nie chciałam, po prostu chciałam spędzić e, czas z moją rodziną, z moimi bliskimi, e, ale na pewno Wam e, wszystko później e, opowiem to już w kolejnym odcinku, także tak jak mówię, jeśli ten odcinek Wam się podobał, zostawiajcie koniecznie <laughs> łapki w górę. E, Pamiętajcie też o tym, by zasubskrybować kanał. E, oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robicie, a do tego Was gorąco zachęcam. E, no i co? Widzimy się niedługo, gdzie pokażę Wam wszystkie moje prezenty, a są naprawdę fajne, więc do zobaczenia! Mua! Buziaki!